Mocny i niezawodny traktorek ogrodowy z silnikiem marki Honda. Poznaj Stiga Tornado Special. Głównym atutem tego traktorka jest jego rewelacyjny silnik Honda G C V pięćset trzydzieści. Jednostki te cieszą się wyjątkową bezawaryjnością, co daje pewność, że model ten będzie nam służył przez naprawdę długie lata. Model ten posiada duże kosisko o szerokości roboczej sto osiem centymetrów, które kosząc trawę wyrzucają równomiernie na prawą stronę. Opcjonalnie w niewielkiej kwocie możemy dokupić wkładkę mulczującą, która będzie koszoną trawę rozdrabniać. Dzięki temu zabiegowi gleba będzie dodatkowo użyźniona, trawy nie będziemy musieli zbierać, a trawnik będzie wyglądał bardzo estetycznie. Producent zadbał również o wysoki komfort pracy operatora. Traktorek został wyposażony w hydrostatyczną skrzynię biegów, amortyzowany fotel, miękką kierownicę, a nawet wtyczkę na wąż ogrodowy, pozwalającą na łatwe czyszczenie podwozia oraz noży. Jeśli chcesz poznać dokładną cenę oraz specyfikację tego modelu, wejdź w link w opisie filmu. Koniecznie też subskrybuj nasz kanał.